Promise that you'll catch me.
Siemka widzowie, dzisiaj zrobię promo y, XGamersX, chyba tak. Y, no, no to wchodzimy w YouTube, y, wpisujemy właśnie tak jak mówiłem, XGamersX. Dobra. Y, I tego. Dobra, w sumie się pomyliłem, tu to mogę to poprawić. To powinno od razu wyszukać. Aha, a jednak nie. O, dobra. I to jest też kanał mojego widza. No i co? Zostawcie lajka, subika dla niego. Póki co to żadnych filmów nie ma, ale fajny kanał, dziesięć na dziesięć, ja też daję. No i co? Nara.